Dzień dobry, ja nazywam się Karolina Sokołowska i jestem seksedukatorką Erotic Med. A dzisiaj wspólnie poruszymy temat tabletek na libido. Tabletki na libido to wsparcie dla pań, które odczuwają spadek ochoty na seks. Odczuwając to, panie często chcą zadbać o swoją intymność, a tabletki na libido to łatwy i ogólnie dostępny sposób, by to zrobić. Zmęczenie, stres, hormony mają ogromny wpływ na libido, a odpowiednie suplementy pomagają je wspomagać, a nie wymuszać. Ta delikatna pomoc jest zaletą środków na libido dla kobiet, ale nie jedyną. Z reguły wspierają one gospodarkę hormonalną, dzięki czemu pomagają również poprawić nastrój i podnieść energię. Bazują na naturalnych składnikach, więc są bezpieczne dla organizmu, a zawarte w nich afrodyzjaki często przyczyniają się do większej satysfakcji z bliskości. Ja do dzisiejszej prezentacji oczywiście przygotowałam kilka przykładów zarówno suplementów, które w ten sposób działają, jak i doraźnych środków, na których efekt nie trzeba długo czekać. Jeśli chodzi o suplementy, ten ma długi staż na rynku i cieszy się niezmiennym zainteresowaniem. Wśród naszych klientek posiada mnóstwo pozytywnych opinii, dlatego bez wahania Wam go polecam. W składzie znajdziemy L-argininę, która jest podstawowym składnikiem hiszpańskiej muchy, ale również ekstrakt z korzenia buraka zwyczajnego, ekstrakt z owoców buzdyganka naziemnego, który działa również na mężczyzn, ekstrakt z liści miłorzędu dwuklapkowego, czy ekstrakt z kwiatów szafranu uprawnego. To tylko część tych składników, które mają za zadanie wspomóc Wasz organizm w intymnych sytuacjach. To suplement, więc wymaga na pewno systematyczności i cierpliwości w oczekiwaniu na efekt. Natomiast efekt ten jest również bardziej permanentny, więc zostaje z nami na dłużej i na dłużej nie musimy się martwić naszym stanem libido. Z podobnie działających suplementów z przyjemnością zawsze polecam w naszym salonie ten produkt. Orgasm Glow to produkt, który zawiera w sobie mnóstwo składników roślinnych, obfituje w fitohormony, które regulują właśnie delikatnie gospodarkę hormonalną naszego organizmu. Fitohormony to roślinne hormony, które jednak bardzo zbliżone są do tych ludzkich. Dlatego właśnie tak świetnie działają i panie z reguły bardzo doceniają efekt, który przynosi właśnie stosowanie tych kapsułek. Ale jak już mówiłam, w ofercie mamy również produkty, które działają doraźnie, czyli natychmiast, ale przez kilka godzin. I również przygotowałam je do prezentacji. Produkt, który cieszy się u nas nieposzlakowaną opinią, to m.in. kapsułki Prorino. W tym opakowaniu mamy dwie kapsułki, ale w sprzedaży mamy również opakowania z 5 czy 10 kapsułkami. Ten produkt również już bardzo długo jest na rynku i zdążyło go już wypróbować bardzo wiele kobiet.
Posiada on mnóstwo opinii i z reguły są one bardzo pozytywne. Osobiście również wypróbowałam ten produkt i z moich doświadczeń mogę go szczerze polecić. Bardzo wiele naszych klientek jednak docenia bardziej ten produkt, który jest saszetką z płynną zawartością. 10 ml drinku, który jest zawarty w tym opakowaniu, to jednorazowa dawka, która pozwala naprawdę mieć świetne doznania ze zbliżenia. Ta saszetka również ma za zadanie zmobilizować nasze siły, naszą energię witalną i przekierować ją w strefę erotyczną. Dlatego właśnie w składzie znajdziemy bardzo wiele afrodyzjaków, ale także kofeinę, L-argininę, magnez czy cynk, a nawet witaminę B6. Saszetka ta ma wiśniowy smak, więc jest łatwa i przyjemna do przyjęcia. W naszym sklepie w specjalnie przygotowanej kategorii tabletki na libido dla kobiet znajdziecie o wiele więcej produktów niż ja zaprezentowałam w tym filmiku. Na pewno uda Ci się dobrać odpowiedni produkt do własnych potrzeb lub oczekiwań. Jeżeli jednak będziesz mieć jakąkolwiek trudność z wyborem, pamiętaj, że zawsze możesz liczyć na radę naszego przyjaznego, uśmiechniętego i kompetentnego zespołu obsługi klienta. Miłego dnia!